Szanowni Państwo, dzisiaj w województwie łódzkim odbył się egzamin gimnazjalny. Został on przeprowadzony w 425 szkołach i do tego egzaminu przystąpiło ponad 21 tysięcy uczniów. W naszym województwie, tak jak w całej Polsce, oczekiwaniom na ten egzamin towarzyszyła troska uczniów, rodziców, bardzo dużej części naszego społeczeństwa, dlatego że egzamin ten miał przebiegać w szczególnych warunkach strajku nauczycieli. Sytuacja w szkołach podlegała stałemu monitorowaniu ze strony administracji rządowej, a więc Urzędu Wojewódzkiego, ale także przede wszystkim ze strony Kuratorium Oświaty. Egzamin przebiegał bez zakłóceń dzięki profesjonalizmowi i determinacji pracowników Łódzkiego Kuratorium Oświaty, władz okręgowych komisji egzaminacyjnych, dzięki zaangażowaniu dyrektorów szkół i samych tych nauczycieli, którzy przeprowadzali tenże egzamin. Chcę skierować wyrazy szczególnego uznania i wdzięczności tym wszystkim, którzy w naszym województwie stanowili rzeszę prawie pół tysiąca wolontariuszy, którzy zdecydowali się wesprzeć pedagogów, którzy zdecydowali się wesprzeć wysiłki w przygotowaniu i przede wszystkim przeprowadzeniu tego egzaminu. Dziękuję.